Cyk, cyk. Zamykaj. Nadszedł czas, by znowu zaopiekować się dzieckiem, ale niestety nie takim normalnym, tylko znowu tym demonicznym. Nie! Siema widzowie, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku z The Baby in Yellow, a dzisiaj postaram się zrobić jeszcze inny ending, który jest w tej grze. Nie jest to niestety odcinek z rozdziału świątecznego, który był ostatnio, ale dzisiaj będziemy uciekać od tego dzieciaka demona, więc zostawcie sobie oraz łapkę w górę, a ja już nie przedłużam. Możemy zaczynać. Z tego co wiem, to musimy po prostu uciec drzwiami e, za nami. Okej. Biały królik na drzwiach. Mamy za nim iść, mamy za nim podążać, ale jeszcze przed tym... O! Prezent dla mnie? Piłeczka kauczkowa. Jej. I cyk. Okej. Fajnie się odbija. A kolejny prezent. Okej, samolocik. No to lecimy. Em, pomocy? O, dobra. Kolejny prezent. Dysk? Czy coś? Okej, kolejny prezent. Jakiś samochodzik, okej. Tutaj też samochodzik. Co mamy tu? Kolejna piłka. Dobra, po prostu to olejmy. Dziecko, ty idziesz do łóżeczka. Nie potrzebuję cię już się tobą opiekować. Leżeć tu. Zamykamy drzwi. Nie dam ci nawet pluszaczka. Tylko po prostu od ciebie ucieknę. Samochodzik może ze sobą wezmę, bo jest fajny. I w ogóle, i no. Możemy jechać windą w dół. Coś się winda popsuła. Chyba zaraz trzasnę o ziemię. I chyba właśnie się to stało. Okej. Jeżeli mam podążać za białym królikiem, muszę iść w prawo. No, ten korytarz nie wygląda za przyjaźnie. Mogę jakiekolwiek drzwi otworzyć tutaj? O, dobra. Em, oddawaj klucz. Oddawaj klucz. Ja zamykam te drzwi, a ty oddawaj ten klucz. Prezent. Dobra, będzie nam łatwiej. A masz, a masz. No, no gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A, tu. Oddawaj. Kluczyk. No, nie wiem jak to ma nam pomóc. Cokolwiek tutaj możemy innego ruszyć. Em. Potrzebujesz nut, okej. Musimy znaleźć nuty. A tutaj musimy znaleźć chyba do tej, tego gramofonu płytę, okej. Czyli tak. Okej, możemy ją sobie tutaj odtworzyć na spokojnie.
I to ma go uspać? Nie wiem, cokolwiek. Takie płyty do czegoś służą. Nie wiem, czy którakolwiek z tych zadziała. Ale mam kawałek nuty. Tu mamy jeszcze jakieś płyty. Więc sobie je za chwilę zobaczymy, ale nie możemy żadnej z nich podnieść, więc trochę słabo. Dobra. Tu mamy skarpetkę, nie jest to płyta niestety. Ale gdzie mogę znaleźć jeszcze kawałki nut? Tu mamy jeden, więc dobra. Cyk. I ostatni. A nie. Amot atak. Dobra. Okej. Może go w muzyką uśpimy. Bo to jej, o, o nim chyba nuta jest. Co jest? Wywaliło go w kosmos. Co tu mam zrobić jeszcze? Tu jest jakiś guzik. A go tu wcześniej chyba nie było. Em, mogę się ruszyć? Dobra. O, kucnij. Tajne przejście za ścianą. Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Mam nadzieję, że wyjście z tego miejsca. Ale mamy płytę, która prawdopodobnie na niego zadziała. Cyk, cyk i cyk. Dawaj. No chodź. Biorę klucz i żegnam. Ja tutaj nie chcę dłużej zostać. Idę sobie z tego miejsca po prostu jak najszybciej tylko mogę. Zamykam za sobą kulturalnie drzwi i jedziemy windą. Tu możemy też wejść chyba. Okej. Czyli musimy tu wejść, a nie chyba możemy wejść. Co tutaj mamy? Mm. Okej. Aha, chciałem to sam zamknąć. No ale dobra. Status windy, brak prądu. No to szukamy bezpieczników. Tu nie ma... O, są! No i dobrze. Cyk. Czyli tu potrzebujemy niebieskich i będą one gdzieś po tej... O. I tu. Cyk. Co? Oddawaj! M. Okej. Cyk. No, co ty robisz? Co ty robisz? Do szafki. Już. Nie potrzebujemy cię tu. Em. No, nie ta szafka, bo tym, ponieważ tu mam bezpieczniki, dlatego zamknę cię w tej. Będzie git.
Ups. Nie trafiłem. A, nie ten bezpiecznik, dobra. To lecimy z niebieskim. Cyk. No, jak ty w tej szafce mi go zabrałeś? Dobra. Nie wiem, musimy się go pozbyć na inny sposób. Cokolwiek innego tutaj jest. Mm. Coś innego. Okej. cztery trzy. Nie wiem, co to ma znaczyć. cztery trzy. cztery trzy jeden siedem. Okej. Ale do czego to ma być kod? Bo nie wiem, nie mam pojęcia totalnie. Coś tu? O, dobra. A jak to było? cztery trzy jeden siedem. Okej. Cyk. Czy ja mam zrobić to, co myślę? Papa! No to co? Naprawiamy bezpieczniki. Dawaj bezpiecznik. Cyk. Cyk i teraz powinno zadziałać. Więc możemy uciekać z tego miejsca. Co ty tu robisz? Ciebie tu, tu nie potrzebuję. Dobra, idziemy stąd. Do windy jak najszybciej. Um, chyba nie przejdziemy. Chyba tędy nie przejdziemy, dlatego wrócimy tak, jak stąd przyszliśmy. Zamykając za sobą drzwi. Um, ten mnie będzie tutaj straszył. Chociaż próbuję uciec z tego miejsca. Dobra, cyk, winda. Przyjeżdżaj. Przyjeżdżaj szybciej! Nie! Dobra. Uciekamy. Uciekaj! Uciekaj. Dobra. Cyk. M. Dobra, uciekamy stąd. Mam nadzieję, że on mnie za chwilę nie złapie. Jaki to klucz? Księżyc! Księżyc! Dobra. Trójkąt! E, pierwszy jest tu, a drugi widziałem już tutaj, e, że, że jest tu. Biegnij! Dobra. Uciekamy. Uciekamy. Cyk, cyk. Zamykaj. Dobra. Wyjście. Wreszcie. Uciekniemy z tego miejsca raz na zawsze. Jedziemy windą. Nie wiem, jak daleko jeszcze, mam nadzieję, że tym razem ta winda się nie zapadnie. I nie wiem, czemu <laughs> jesteśmy w odwróconym, lustrzanym odbiciu naszego, a raczej jego mieszkania. Nie ma płyty, ale jest prezent. O, piłeczka kauczukowa. Za karę za to, co mi zrobiłeś tam na dole.
Dobra, możemy lecieć dalej. Mamy pieluchę. Nie wiem, co my musimy tutaj zrobić totalnie. Pójdę po prostu wyżej. Do jego pokoju. Do którego potrzebujemy sercowego klucza. Więc musimy go jak najszybciej znaleźć. Mm, mamy mleko, ale klucza tutaj nie widzę. A jednak widzę. Okej. Był w doniczce, więc lecimy sobie szybko na górę i otworzymy te drzwi. I uciekamy stąd jak najszybciej. Um, no dobra, biorę cię ze sobą, żeby mieć cię na oku. Żebym miał cię na oku, żebym cię widział, żebyś nic znowu nie odwalił. Bo ty lubisz odwalać. Albo dobra, zostawiam cię tu. Lecimy. Tutaj nie możemy nic otworzyć. Em, nie wiem, czemu ty tak latasz na wszystkie strony. Mamy tutaj twoje łóżeczko, ale ja mam je gdzieś. Idę sobie dalej. Em, to jest znowu to samo, tylko jakieś przerobione z telewizorami. Co tu się dzieje? Slender mi wyskoczy. Slender mi... Em, co ja mam się na to nie patrzeć? Em, nie wiem. Dobra. Dobra. To był jakiś Slender! Em, nie będę się na ciebie patrzył. Tam nie wiem, czy znowu te drzwi zamknęły. Nie wiem, czemu ty nagle dostałeś tron. Em, boję się, że on za chwilę wyskoczy z którejś drzwi. I mam wrażenie, że ten korytarz się nie kończy. Jest on dłu- <laughs> dłuższy niż ostatnio. Ale dobra, lecimy dalej. O, możemy przejść na skróty, o tyle dobrze. Więc sobie pójdziemy. Hej! Em. Co ty robisz? Co ty robisz? Nie mam pojęcia. Em. Ja nie chcę. Możemy stąd wyjść? Możemy stąd wyjść? Ja nie chcę cię tam kłaść. Te słońce źle o tym wszystkim świadczy. Możemy tam skoczyć? Jest strzałka. A mogę cię tam wrzucić? Okej. Chyba o to chodziło.
Okej, uciekamy. Ja go nie chcę już widzieć. Mam to wszystko gdzieś. Mam nadzieję, że mi tu za chwilę nie wyskoczy. A ja pójdę sobie tajnym przejściem. Tutaj fajnym. I idziemy do wyjścia. O nie! Eee! Dobra, uciekaj. M. E, nie, w prawo. Dobra. O, o, dobra. Biegnij. Chyba się udało. Zagramy w szachy. Może. Byłoby to fajne w sumie. M. Tędy. Biegnij. Szybciej. Za wolno. Biegnij. Dobra. Chyba uda się. A jednak nie. A jednak szach mi wypadł. Mój szach. Mój szach. Szacha zgubiłem. M. M. Biegnij. Biegnij. Wyjście. Tędy, szybko. Dobra. Chyba się udało. Biegnij, mały króliczku. Nie jesteś jedyny. Zawsze będzie ich więcej. Czy to koniec? Chyba tak. Czarny kot zbliża się. Marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nowe obszary, zagadki, stroje i świat. No, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Stawcie sobie oraz łapkę w górę. I widzimy się w tej grze w dwa tysiące dwudziestym trzecim w marcu w nowej aktualizacji, która chyba tu będzie. Chyba że został nam jeszcze jeden ending, nie wiem, może jest jakiś jeszcze. Jak, jak jest, to dajcie znać. Ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.